Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Berkar i witam was w kolejnym odcinku z serii Wiedźmin 3 Dziki Gon na najwyższym poziomie trudności. Dzisiejszy odcinek trochę taki, powiedziałbym, dodatkowy, ponieważ chcę wam pokazać tutaj wszystkie możliwe do znalezienia skrzynie, które można dostać na tej mapie, ponieważ niestety jeżeli opuścimy tą wyspę, to już niestety nie będzie, dużo razy niestety nie damy rady ich tutaj ponownie wrócić na tą wyspę. A widzę, że tutaj jest pełno statków. Jak widzicie, to są dodatkowe skrzynie, które skrywają lepsze bądź gorsze właśnie. Jezu, ile tego tu jest? Ile ich tu miało być? Dużo. Dużo ich tu miało być. Może weźmiemy sobie jakiegoś kota byśmy sobie wzięli. Biały miód to nie, ale wyśmienity kot. Jak najbardziej. Żebyśmy mogli zobaczyć wszystko. To są te skrzynie konkretnie, nowigradzkie tutaj. Czy to coś dobrego, czy nie. Musicie ocenić sami. Oj. Ja chcę wam tylko je pokazać i pozdobyć trochę takich dodatkowych rzeczy. Gdzie one miały być? Czy to była tutaj, czy już ją zabrałem? Dobra, tą zabrałem. Tutaj miała być. Nekker tam jest. Nie, baba wodna. Nekker. To jeszcze miała być skrzynia. Jak widzicie, warto czasem podchodzić do takiej skrzyni. Z tą, bo
Przeszła ci ochota?
poradzimy sobie z tą babą wodną dosyć szybko i bezproblemowo. Gdzie my jesteśmy teraz? Prawie na końcu, tak?
Ta wyspa nie jest też duża, więc nie jest też nie wiadomo jak dużo tutaj tych rzeczy. Ale zawsze jakieś dodatkowe przedmioty by się udało zdobyć. Możemy? Nie, nie możemy. Dobra. Tutaj nawet widzicie, mamy skróty, które Redzi dla nas przygotowali. O. Skrzynia pod nogami. Czy to jest coś fajnego? Zawsze jakiś hajsik, nie? Zawsze jakieś materiały dodatkowe. Czy do tworzenia, czy do przetapiania. Może nie przetapiania, źle to nazwałem. Co my tu mamy? Zawsze jakieś do tworzenia. Wiecie, o co chodzi. Gdzie my jesteśmy w ogóle? Tutaj, tu z tego co kojarzę jest pełno rzeczy. Jakaś na górze też miała być. Jak nie na górze, to gdzieś tutaj. O, unikatowe spodnie. Czy ja dam radę się tu dostać? Chyba nie. Nie, nie dam rady tutaj. O! A, niech będzie. A to już zebrałem stąd. Tu bym tylko... O, tam jest skrzynia. Pełno tam podwodnych stworów. A, dobra. Tak też można było, Geralt, prawda? A czekajcie, może tędy wejdę tam na górę. O, już mi kod przestał działać. Niech będzie. Weźmiemy sobie drugiego. Tutaj? Widziałem na mapie jakąś skrzynię na czubku góry. To są gdzieś tu, gdzie stoję. Są krzaki. Ha. Czy to jest... Co to jest? Aha, to był hajs. Okej. Dobra, niech będzie. Myślałem, że to będzie skrzynia, ale widać, nie tylko to są skrzynie.
Będziemy musieli tutaj chyba powalczyć z tymi podwodnymi szkaradami. Tam coś może być grubego. Tak wam powiem. Wybaczcie, że tak ciągle zmieniam. Ale patrzyłem, co to mogą być za rzeczy. I tutaj też na końcu tamtej wysepki będzie. Dobra. Czy możemy wejść na wyspę? Ja myślałem, że to są, wiecie, jak oni się nazywają? Topielce, a to są erynie. Jak ja mam wejść tylko na tą wyspę? Powiedzcie mi. Którędy? Od której strony? Czy ja od tej strony do was wejdę? Nie, nie wejdę. Gdzieś powinno to być wejście. Tą wyspę, prawda? Czy nie? Czy się mylę? Chyba że się mylę. Dobra. Dobra, tamtych nie zabiję. Nie mam jak niestety. Nie, tutaj też nie wskoczę. Jak? Jak miałbym się tutaj dostać, co?
Wracać czy nie?
Może tędy? To ona się zawiesiła nade mną? Dobra, wskoczymy do wody. A ja nie dam rady tam przeskoczyć w ogóle? Może stąd by mi się udało wejść. Po tym narożniku. Raczej wątpię.
No pokażcie się. Dobra. Raczej się dostać na to nie da. Dobra. Ale. Dobra. Ale walczyła ze mną. Gdzieś tu miały być, czy mi się wydaje? Nie, nie tutaj. Sorry, ja pływałem nie wokół tej wyspy. Tutaj miało być. Tutaj gdzieś, tak? Ale nie mówcie mi, że na to też nie wejdę. A, może wejdę, zobaczmy. Wszedłem. No, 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 kamień jakiś większy. Teraz 2, 3, 4. Z tej północnej części, z tego co widzę, to wszystko. Tutaj zebraliśmy, tutaj przy tym. Jeszcze są tutaj trzy skrzynie. W tych okolicach. Taki skok wiary jak z Assassina, nie? Z tego co wiem, to tutaj nic więcej w tych okolicach nie będzie żadnej, więc nie ma co nurkować, nie ma co tracić czasu. Tutaj nie wejdziemy. Na te małe wysepki. Jestem ciekaw odnośnie tych wraków statków, ale nie wiem, czy nie będzie to za daleko. Poza mapę. Ale nie wiem, jak się tam dostać na górę. Może tędy z powrotem? Uda mi się? O jest.
Nie, nie damy rady. Niestety jest za stromo. No cóż, musimy opłynąć to jakoś dookoła. Możemy podpłynąć co najwyżej do takiego wraku i zobaczyć, czy Redzi się mylili. Czy jest jednak coś więcej tutaj. Nie, to jest tylko maszt. Nic ciekawego tu nie ma. Nie znajdziemy niestety. Dopływamy prawdopodobnie do kolejnych, tak jak myślałem, kolejnej skrzyni, które możemy właśnie znaleźć na tej wysepce tutaj. Wejdziemy od tej strony? Nie, nie wejdziemy. Teraz pytanie, czy... Dobra, jakoś weszliśmy. Jest git, jest git. Pełno potworów. Już myślałem, że utknąłem. To jest taka pułapka na... Jest tutaj skrzynia. Kamień runiczny. Kolejna skrzynia ma być gdzieś tutaj, tak? Gdzieś tutaj i jeszcze obok. Jest, są tam, są. Coś się tu kryje. Większy kamień runiczny. Dużo to tych skrzyni jak na taką małą wyspę. Ale... Unikat. Wow. Harwal? Czy to był Harwal? Nie. To był wilk. Ładny miecz. Powiem, że nie.
Bo był naprawdę ciekawy. Przejdziemy jeszcze do tych... Nie mogłem otworzyć mapy. Tutaj. Przepraszam was. Tak, tu. Tu jest jedna skrzynia i zaraz obok niej druga. Problem jest taki, że ja już tam byłem na samym początku. Wy płyniecie stamtąd, jak robicie tę misję, to wy zaczynacie z tamtego miejsca tą misję. Więc jest możliwość, że <clears throat> zbierzecie od razu tą skrzynię. Albo przynajmniej z ich okolic. Jeszcze troszkę wyżej jest, między tymi wysepkami, skałami. Gdzieś tutaj miała być. Jest, są pakunki. Miecz mariborski. Może być. I gdzie tutaj? Tu jest statek. Tu powinniśmy już móc zobaczyć te wszystkie skrzynie. Jeżeli takie owe są. Jeszcze jakaś? Nie. Nie widzę, żeby chciała mnie zaatakować żadna z koleżanek. Tutaj te skrzynie, że tak powiem, przejrzałem. Poza tę. Jak mamy nasz statek, no właśnie, jest pod molo. Miał być pod molo, na molo i jeszcze dookoła niego. Także polecam wam od razu zrobić to. A, to już zebrałem. Po prawej stronie jeszcze była. Jest. Którą już zebrałem, ale tamtej nie zebrałem. Także powiem wam, że no warto. Stąd już chyba zebrałem wszystkie te skrzynie. Z tego nabrzeża.
I pozostaje nam tylko zebrać jeszcze te z tych okolic. <clears throat> Także pędzimy tam szybciutko, żeby nas żadne mglaki tu nas nie zaciukały. Chyba że już je znaleźliśmy, znaleźliście. Jedna powinna być tutaj, tak? A dwie troszkę wyżej. A do wody już nie chcę tutaj opływać tego, więc prawdopodobnie już ją znalazłem. Błędny ognik, nie chcę z nim walczyć. W tych okolicach... A, jest! Nie znalazłem jej. Jest. Także warto. Wiecie, samo chodzenie, tak jak mówiłem, Explore popłaca. Tutaj jeszcze miały być dwie. Jest jedna. Oczywiście, że takie rzeczy nam się przydadzą, bo czemu nie? Ej, pomniejszy kamień magiczny, co kto woli. Niektóre lepsze, niektóre gorsze te nasze dropy. Tu jeszcze wejdziemy. Czy ja wchodziłem tutaj? To jest chyba wejście z tamtego... Nie? Ta, to jest z tego nabrzeża, gdzie były te trupy. Szło się, pozbieramy trochę ziół. No, szło się tędy. No cóż. To by było na tyle z takich skrzyneczek. Króciutki odcinek, bo za wiele rzeczy by tu nie było do zrobienia. Bardziej to taki dodatek do odcinka, taka ciekawostka. Także ja wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie tego. Ja mam nadzieję, że pomogłem wam zdobyć trochę informacji, gdzie zdobyć jakieś przedmioty, czy to na przykład właśnie takie unikaty jak Harwal, Nadzieja, Wilk. To są naprawdę dobre miecze, dobrej jakości, widzicie, tutaj mam 26 obrażeń więcej. To na 22 poziom, słuchajcie, ja mam miecze, które mają 20 poziom. Ten miecz ma poziom 24, no dobra. To jakieś szału nie ma, ale zawsze, nie wiem, ja lubię zbierać unikaty. Mają takie unikatowe swoje cechy czy nazwy, także no nie ma drugich takich mieczy.
No cóż, mamy też kilka zbroi. Kaedweńska kurtka, czy na przykład zbroja Shiathala. Myślę, że na pewno się to dobrze przyjmie. O, a może jakieś spodnie? Spodnie zabójcy. Widzicie, nawet lepsze spodnie tutaj znaleźliśmy, także no. Jest co zbierać. A nawet jeżeli nie chcecie tego, to zawsze możecie to sprzedać. Bo dlaczego by nie? Co to jest? Mistrzowskie siodło, ulepszone kawaleryjskie siodło. A czy my możemy... Nie mieliśmy żadnego trofeum na płotce? No dobra. A widzę, że nam bełty się też skończyły. Jakieś tam rzucimy. No cóż, to by było chyba na tyle. Ja lecę kontynuować naszą podróż i widzę się z wami w kolejnym odcinku.
Przyprowadziłem waszego przyjaciela. Doprawdy? No niech się odezwie.
Siema!